I ile tych pieniędzy jest rozdawanych, to, to jest naprawdę bardzo, bardzo podejrzane.
Czy...
Skąd to wzięli?
Skąd to właśnie wzięli? Czy to wszystko na kredyt?
No, podejrzewam, że, so, że to są taka, taka, wie pan, ta cudowna księgowość jest tam bardzo, bardzo...
No bo pieniądze były zablokowane z K P O, tak?
K P O to, wie pan, e, podobno nie było tych pieniędzy, nie, e, Unia nie miała tych pieniędzy i to taka, to, e, wie pan, te kwestie jakieś tam sądów i tak dalej, e, to pic na wodę, to jest takie tylko, wie pan, głosowałem.
Nie, nie chodzi pan w ogóle?
Nie. Bo...
Jaki powód, że pan nie poszedł na wybory? Nie ma na kogo głosować?
Powód? No wie pan, gdybym miał głosować, to bym głosował na, na tego, jak się on nazywa, co siedem osiem procent, to konserwatywna w każdym razie partia.
Konfederacja.
Konfederacja, tak.
Dlaczego pan za Konfederacją? Jakie ma takie zalety?
Wie pan, on, zalety wyróżnia się tym, że, że gadają po ludzku, wie pan, gadają po ludzku, nazywają,
Czym się wyróżnia? Dobra, coś innego. Ale co mają takiego w programie, że pan za nimi by był?
wie pan, najbardziej ja bym był za takimi, którzy by y, chcieli, tak, tak no program mieli taki, żeby, żeby każdy robił na siebie i na swoje dzieci, żeby nie było tak, że wie pan, jakieś komunizmy, nie komunizmy, jakieś, jakieś coś tam, żeby nie było, wie pan, że mm, tak jak z tą Ukrainą, że sto tysięcy ludzi wymordowali, a, a z wielkiej łaski może nam powiedzą, gdzie te groby leżą, jak będziemy im tutaj pomagać, to im powiedzą, gdzie, gdzie te groby się znajdują.
No tak.
To jest po prostu śmieszne. No. Oni z tą Ukrainą mają rację, że nie chcą, żeby tutaj ten dodatek... Ja w ogóle jestem przeciwko jakiemuś takiemu, wie pan...
A jest pan w Polsce na przykład, czy jest pan za rozdawnictwem? Ale będzie to, jak pan myśli?
E,
Odblokuje to Tusk na przykład był premierem, czy kto, kto tam będzie na...
ale ja nie wiem, czy to, wie pan, jak będą pieniądze, to się zmienią, zmienią podejście do...
Na co przeznaczy te pieniądze?
Nie wiem, bo tam jest część jest podobno, to jest, to jest w formie pożyczek, a część jest y, jakaś tam... Y,
A to, tak, to, to na co by pan przeznaczył? Pan by mógł na przykład tak, powiedzmy...
na co bym przeznaczył?
Tak, tak, czy na jakieś dworce, no nie wiem, może jakąś edukację, czy tam służbę zdrowia, no nie wiem.
Mm, wie pan co, nie mam pojęcia, nie, nie, nie wiem, to znaczy są pewnie jakieś największe potrzeby, na pewno nie, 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 nie budowałbym tak jak w Warszawie budują tych, tych, tych...
Nie, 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 nie myślał pan. A te inwestycje PiSu, jak pan ocenia? C P K i tak dalej, lotnisko, nie lotnisko, Mierzeja.
Wie pan co, to, to na, na takich sprawach to, to się znają specjaliści i oni powinni się wypowiadać. Ja się nie znam i, i
Jak sobie pierwsze dni Sejmu, jak pan ocenia Hołownię, że został marszałkiem, dobrze sobie radzi?
wie pan co, ja nie głosowałem ani za Hołownią, ani przeciwko Hołowni.
Nie, ale...
I, i wie pan co, jakby pana tak wystawili w telewizji i co drugi dzień się pan pokazywał, też by pan dzisiaj był.
Ka czy każdy by dobrze wypadł, tak?
No właśnie, o to chodzi. Robią reklamy nieustannie.
Co najbardziej zdrożało? Jak pan sobie radzi z tą drożyzną?
Wie pan co, wszystko po trochu drożeje.
A tak najbardziej, co pana zszokowała cena jakaś taka, no nie wiem.
Ja wie, wiem, wie pan, no trudno mi powiedzieć.
Kto odpowiada za tą inflację?
Za inflację? To jak zwykle, wie pan, jest, są te cykle gospodarcze, to jedno, a po drugie y, oni też y, pewnie gdzieś tam tą, tą księgowość taką prowadzą, wie pan, gdzieś tam mają drugą księgę pod, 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 pod stołem i, i to pewnie dlatego, no, tyle pieniędzy, ile oni teraz wydają, to y, co powinien zlikwidować?
To, to, to...
Ja myślę, że Senat powinien zlikwidować, to jest w ogóle niepotrzebne.
Senat jest niepotrzebny?
Absolutnie, a do czego on jest? Do czego on jest? Gdyby rząd nie, gdyby w Sejmie nie było jakichś doradców, no to może być Senat, ale po co jest Senat? Senat to jest tylko dla tych, co, co
Dobra, no to to mamy. A ilość posłów w Sejmie ile powinno być? Bo to jest ponad czterysta. Zostawiamy tyle, czy mniej by pan wolał?
ja wiem, wie pan, myślę, że mm, no trudno mi powiedzieć, nie, nie mam zdania w tej kwestii.
Nie za dużo ich tam? Nie, nie ma pan zdania. A ile powinni zarabiać tak miesięcznie posłowie?
Posłowie,
No jak emeryt ma dwa trzy, to ile pan by im dał w Warszawie, tak jak mieszkają na przykład?
yy, powiem panu, że nie wiem, no, no yy, na pewno nie tyle, ile oni by chcieli, a po drugie